Dziś zapraszam na szybką piątkę z filii numer jeden. Naszą piątkę łączy wspólny mianownik, bowiem były bohaterkami cudownych ekranizacji filmowych. Pierwszą z tych książek jest książka hiszpańskiego autora Arturo Pérez Reverte pod tytułem Klub Dumas. Jest autorem wielu książek, ale podejrzewam, że ta jest najbardziej znana. Opowiada o bibliofilu, nowojorskim bibliofilu Corso, który ma za zadanie odnaleźć parę egzemplarzy tajemniczej księgi. Księga jest tajemnicza, ponieważ jej autor został spalony na stosie za rzekome konszachty z szatanem. Corso podróżuje po Europie, akcja dzieje się współcześnie, między innymi w Hiszpanii, we Francji. Niestety jest cały czas przez kogoś śledzony, jest, zagraża mu niebezpieczeństwo i pomaga mu w tych poszukiwaniach tajemnicza kobieta. W ekranizacji tej książki Romana Polańskiego pod tytułem Dziewiąte Wrota zagrała tą postać Emmanuelle Seigner, żona Polańskiego. Natomiast Corso zagrał znany nam Johnny Depp. Film ma bardzo ważny element, jest nim muzyka, ponieważ do filmu specjalnie muzykę skomponował Wojciech Kilar. Kolejną propozycją jest książka austriackiej pisarki Elfriede Jelinek pod tytułem Pianistka. Jej główną bohaterką jest Erika Kohul, która jest muzykiem. Wykłada w konserwatorium wiedeńskim, który tak swoją drogą skończyła również sama Jelinek. Jest, niestety nie jest muzykiem światowej sławy, ma chyba kompleksy z tego powodu. Mieszka z toksyczną matką i jest właściwie socjopatką, ponieważ nie jest przystosowana do życia w społeczeństwie. Książka wywołała wiele kontrowersji, tak jak i sama postać Jelinek, która jest pisarką niebanalną, bezkompromisową, po prostu pisze to, co myśli. Jest bardzo często ironiczna i sarkastyczna. Nawet nagroda, literacka Nagroda Nobla dla Jelinek wywołała również wiele kontrowersji, ponieważ zbuntował się jeden z członków Akademii i stwierdził, że to jest w ogóle obraza dla tej nagrody. Ale nagroda została uzasadniona takim cytatem. Jelinek dostała Nagrodę Nobla właśnie za demaskowanie absurdalności stereotypów społecznych.
Książka została sfilmowana przez rodaka Jelinek, fantastycznego reżysera Haneke, Michaela Haneke, który, którego możecie znać również z Białej Wstążki. I główną rolę w tym filmie zagrała brawurowo wręcz znakomita francuska aktorka Isabelle Huppert. Kolejna propozycja to książka amerykańskiego pisarza, niestety nieżyjącego już Austina Wrighta. Książka nosi tytuł Zwierzęta nocy. Właściwie jest to thriller psychologiczny. Opowiada o rodzinie profesora matematyki, akcja dzieje się współcześnie, która przemierza pustkowia Teksasu nocą. Jadą autostradą i niestety na swojej drodze spotykają trzech mężczyzn, których samochód zmusza ich do zjechania na pobocze. I akcja dalej się rozwija w bardzo dużym napięciu. Nie będę Wam opowiadać szczegółów. Książka została sfilmowana przez Tony'ego Forda i właściwie główną rolę zagrała Amy Adams. I ja w tym wypadku najpierw obejrzałam film, potem przeczytałam książkę. Kolejność raczej powinna być odwrotna i bardzo rzadko zdarza się, aby film dorównał książce. Moim zdaniem w tym wypadku tak właśnie było. Kolejną propozycją to książka, jest książka Roberta Harrisa, Ghostwriter. Właściwie to jeden z moich ulubionych pisarzy i chyba jeden z ulubionych pisarzy również Romana Polańskiego, dlatego że napisali wspólnie scenariusz do filmu Autor Widmo i to nie jest jedyna ich współpraca. Książka opowiada, właściwie bohaterem tej książki jest były premier Wielkiej Brytanii Adam Lang, który zleca napisanie swojej autobiografii. Pierwszy, tak zwany autor widmo, ginie w tajemniczych okolicznościach. Jego następca odkrywa tajemnicę Langa i jest nią współpraca z C I A. Odkąd odkrywa tą tajemnicę, nie może czuć się bezpiecznym. I w ekranizacji tego filmu Langa zagrał znakomity Pierce Brosnan, autora widmo Ewan McGregor, ale tam jest jeszcze ktoś ciekawy. Kim Cattrall, która jest znana z roli Samanty w Seksie w Wielkim Mieście, ale krótki epizod zagrała właściwie legenda kina amerykańskiego Eli Wallach, którego znamy z filmu Skłóceni z życiem i Siedmiu wspaniałych. Jego rodzice to żydowscy emigranci z Polski. Ciekawostką jest to, że film był kręcony na wyspie Sylt i na wyspie Uznam. Ma przepiękne plenery. Muzykę skomponował zdobywca Oscara, znamienity francuski kompozytor Alexandre Desplat. I ta współpraca Harrisa i Polańskiego odniosła bardzo pozytywny efekt, dlatego że film zdobył Cezara, jak i Europejską Nagrodę Filmową. Kolejną, piątą propozycją będzie książka, no znamienita książka, właściwie psychologiczna, dramat psychologiczny Bernarda Schlinka, Lektor, książka niemieckiego pisarza i właściwie tak znamienita, że została przetłumaczona na kilkadziesiąt języków. I książka jako jedna z pierwszych niemieckich książek, która znalazła się na liście bestsellerów New York Timesa. I opowiada o piętnastoletnim chłopcu, który zakochuje się w dojrzałej kobiecie, no ale z czasem okazuje się, że ta kobieta ma w swoim życiorysie bardzo niepochlebną tajemnicę. Nie będę Wam zdradzać oczywiście jaką. I książka została sfilmowana i w głównych rolach zagrała między innymi Kate Winslet i Ralph Fiennes. Film był tak znamienity, że miał aż pięć nominacji do Oscara. Zresztą został obsypany wieloma nagrodami filmowymi. Ciekawostką jest to, że film był kręcony w Niemczech i w Polsce, między innymi w Muzeum na Majdanku. No cóż dodać, ja myślę, że ekranizacje filmowe to jak najlepsza reklama dla każdej z książek.